Witam kochani z apteki. Kota mi wcięło. Codziennie przyjeżdżam, już na mnie czeka. Ma śniadanko naszykowane. Oczywiście tuna i woda. I kota mi wcięło, ale podobno po prostu mówią, że dzikiego kota nie wolno tak po prostu robić. Z tego względu, że on się przyzwyczai i jak to się mówi, zatraci instynkt łowienia. Tak mi tutaj właśnie powiedział sąsiad. Nie wiem, gdzie on jest, może gdzieś ten polazł na łowy, że dzikie koty, ogólnie psy i tak dalej, jeśli się przyzwyczai, że im się daje jedzenie, wiadomo, w życiu każdy idzie na łatwiznę, nie tylko kot, ale też i człowiek. I jakby można powiedzieć, że on, nie ma go tutaj nigdzie, że on po prostu przestanie, no po prostu będzie leniwy i tyle. No gacie tu mi wiszą, no ale kota nie ma, co tam nie widziałem, jakaś beczka jest po wodzie albo coś. Słuchajcie, jest tak sucho, że deszcz, powinna być pora deszczowa, a popadało może troszeczkę przez parę minut i nic, jest strasznie sucho, jakaś bańka, ale ona się przyda. Jak jest cała, to się przyda na wodę. Tak, jakaś woda umyje i będzie gitara. Także widzicie, jest tak sucho, że się w pale nie mieści. No, ludzie mówią, że już dawno powinna być pora deszczowa. Trochę więcej powinno popadać. Słuchajcie, ale zaraz wam pokażę coś. Ja mam dziurawy taki przewód, nie? Z wodą. No, muszę go naprawić, ale nie wiem, czy naprawiać, czy nie naprawiać. Z tego względu, bo mam tutaj, rzucę tutaj obok taką fajną oazę, słuchajcie. I ja wam pokażę. Pójdziemy tamtą stronę. To jak widzicie, wszędzie jest sucho. Normalnie sucho. To są przewody. Ja później wam zrobię filmik, jaka jest temperatura w kranie, ale to może jutro albo pojutrze, jak przywiozę temperaturę, do mierzenia temperatury. Słuchajcie, patrzcie, idziemy sobie. Jest wszędzie suchutko. A, tu jest, powiem wam, że to jest bardzo fajne. Ja to myślałem, jakbym miał karchera i to ładnie oczyścić. To jest lawa wulkaniczna.
Lawa wulkaniczna. I to by było taka wysepka, można powiedzieć, bardzo fajna. Tutaj. No, patrzcie, wszystko dookoła jest. A tu mam taką, można powiedzieć, trawkę. I skąd ta trawka się wzięła? Z tego względu się wzięła, bo tutaj na złączce, moi kochani, no co, na złączce tutaj woda kapie, nie? I patrzcie, jak ta trawka, może przeniesiemy to w drugą stronę. Jak już ma być więcej zieleni u mnie, no to trochę więcej niech będzie, niech to kapie. No, muszę to jakoś po swojemu zrobić, bo widzicie, jak to naprawili. Jakąś dętką czy czymś po prostu to zalepili. Ale tu z rana właśnie jak wychodzę z domu, to widzę, że ptaszki są, piją wodę. No także wszystko jest sucho, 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 sucho dookoła. No. I mówią, że się klimat zmienia, no. Że cieplarniany będzie. Także kota mi gdzieś wcięło. Ja mu tu śniadanie przywiozłem. Rybkę. Powiem wam, taką rybkę opierdzieli, to tego. To poje, bo ja bym nawet pojadł. A kot dopiero, ale on jest bardzo suchy, więc no nie wiem. I daję mu takie kropelki i nic nie działa. No nie przytyje tak od razu, wiadomo, że nie przytyje. No w tej chatce w tym jest fajnie, bo tu jest drzewo, nie? I tu jest po prostu cień. Jak jedno drzewo z jednej strony, jak i z drugiej. No nic. Zostawię mu to śniadanko i jak nie on, no trudno, ktoś przyjdzie i zje. Także z apteki tak jest. Wiatraczek chodzi, no temperatura 31 stopni, godzina 11:30. Buty, słuchajcie, buty mi się rozpieprzyły. Na tym, na słońcu. Normalnie. Słuchajcie, normalnie, o, takie spróbowałem skleić, o, widzicie? Zostawiłem na słońcu i się rozkleiły buty. No, chińszczyzna jakaś albo coś. Nie wiem, widzicie, popuściło to na tym. No, trudno. Albo skleić, albo do sklepu kupić nowe. No, to tak jest wieści z apteki. No, nie wiem, zastanawiam się, wiecie, nad tą chatą. No bo jest fajna. Zacieniona jest, mimo tego, że nie ma tu klimatyzacji, a przy wiatraczku idzie spokojnie wytrzymać. Tak jak widzicie, jest tu cień. Cień tu pada, tam dopiero jest jakieś słoneczko i tak dalej. Także, no co?
Tu podlewam to i też jakieś zmarniało trochę. No a tu pamiętacie co, byłem taki zlęknięty, że mówię Holender jasny, ile tu będzie kogutów? Nie ma, jest, są dwa, ale jakieś niepełnosprawne, jakieś niemowy, bo nie pieją. No. Także, a tutaj co budują? Ja wam pokażę, wejdę na schodki, wezmę buty moje. Tu na schodki wejdę i wam pokażę. Tu podobno, z tego co mi mówili, będzie izolatka covidowa. Że to właśnie na izolatkę budują. Ja idę po schodach. Że to co tu jest, to jest właśnie, będzie jakaś izolatka. No tak się u mnie schodzi. Ale tam mają, dalej resort jest i tam będą robili drogę. Tak, oddalimy. O, tam dalej będzie, tu jest resort i tam będzie droga. No zobaczymy, jak tutaj jakaś izolatka będzie covidowa, to trzeba będzie chyba stąd się zawijać. No, to jest podest. No, chatka jest jaka jest, ale jest. No. Mercedes stoi, to najważniejsze. Dobrze, kochani, ja zawołam jeszcze tego kicia. Kici, kici, kici. Tak, tam usłyszę, nie? Ale nie wiem. Jadę, kurczaki łażą, kota nie ma. Dobra, pozdrawiam was serdecznie z raju na Filipinach. Andrzej i co dalej? Nie wiem. Trzymajcie się.